Siema, ziomaleczki, ziomale, witam Xantora na kanale. W tym filmie przede wszystkim odwiedzę kumpla TreeFarm, bo prosił mnie o ocenę, jak wygląda jego farma. Muszę się przygotować do tego, żeby go odwiedzić, to będzie za chwilę wiadomo. A między innymi też w tym filmie zrobię troszkę przygody zmartwionego wujka Krzyśka i pogram w studio fotograficzne. A teraz TreeFarm. Dobrze, ale pier- po pierwsze to muszę zobaczyć, czy mam super kwiatka, bo tutaj niedawno, wydaje mi się, że wczoraj, właśnie TreeFarm postawił mi super babeczkowy kwiatek i muszę sobie zobaczyć, czy ja mam super. Dobrze, dobrze, to nie muszę nic robić. Mam super babeczkowy kwiatek, który mogę oddać bez problemu. Czyli tutaj nikt na razie mi nie postawił innych kwiatków. Wszystko, co tutaj było postawione, to już oddałem. Oprócz tego. Tak więc dobra, przechodzę. Może sobie zrobię tak, że przejdę z farmy i jak wrócę z, od TreeFarma, to chyba mi przejdzie po prostu na farmę. Tak to chyba działa, nie? Ale nie, nie jestem pewien, bo jak będę na wyspie, to u TreeFarma to nie wiem, czy to tak działa. No i dobrze. Przechodzę do kumpli. Kumpli, jak widać, mam takich. Do końca przelecę. Wilku jest w miarę nowym kumplem. Tinka również. A Ponderosa jest najnowszym kumplem zdobytym dzięki Messengerowi z grupy Misje z latarni i nie tylko. Dobrze. Messenger to jest osobny jakby dojście, tam trzeba mieć od adminki zaproszenie, nie jest to bezpośrednio z grupy podłączony Messenger, a tu mam TreeFarm. Dobrze. I przechodzimy. Ja oczywiście kumpla już odwiedziłem, kumpli już poodwiedzałem, rejsy handlowe, piętnaście paczek też już oczywiście zebrałem, czyli tutaj nie mam po prostu nic, żadnych szczoteczek, żadnych stanowisk kuchennych do zbierania, ale obiecałem recenzję farmy. Dobrze. No i tutaj powiem szczerze mówiąc, że bardzo dużo się nie zmieniło. U TreeFarma było tutaj mnóstwo drzew i tak jak widać moją myszkę, o tak przesunę, że wyglądało to, że tych drzew jest tu, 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 w tym miejscu, cały czas wszędzie taki rząd drzew i tutaj były, i tu tak jak jest ta papryka, To był taki rząd, grządek i się ciągnął tu i tu szedł taki rząd, grządek i tak. Więc dużo, dużo, dużo się nie zmieniło, bo tu są dalej te niebieskie szczotki, które są pomocne przy tym, jak nie ma owieczek do klikania. Fajnie. Owieczki są fajnie postawione, bo nie ma przy nich żadnej newralgicznej dekoracji fioletowej szczotki. Te laleczki tutaj są wystarczająco daleko, nie przeszkadzają. Fajnie. No i dziwna sprawa, bo jak ja u wszystkich, u prawie wszystkich, czemu to mi się nie pomniejsza, nie powiększa? Niestety to jest powiększenie emulatowa, emulowanie powiększenia, tak więc to tak działa. Czasami nie działa. I TreeFarm, Piotruś, powiedz mi, czemu drzewa kumpelskie nie są postawione największe, średnie, najmniejsze? Tylko jest największe, średnie jest na końcu, a najmniejsze jest po środku. Jakoś tak zastanawia mnie to zawsze, może ty mi to napiszesz w komentarzu, może mi to powiesz na Discordzie, chociaż wolałbym, żeby to było na YouTubie w komentarzu. No właśnie, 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 właśnie. Zastanawiają mnie te, te drzewka, czemu one nie są tak od góry do dołu, tylko taki, taki, taki trójkąt, taki, taki, taki trapez, taki spad, nie? No jakby popatrzeć po wielkości, to jest tak z górki i taka skocznia, nie? Tu się narciarz wyskakuje i nartami tutaj spada z tych... Nie, no dobra, żartowałem. No. Jeszcze jedna ciekawa rzecz to jest tutaj, że cukier, maszynki sobie tutaj szaleją. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cukier maszyn. Raz, dwa, trzy, cztery kurniki. Cztery kozy, a kozy są za dukaty. To też szaleństwo, no chyba że za zielone żetony. Można, można. Dwie owce. Dwa bawoły na mleko. Dwa bydła limosum, albo odwrotnie, to są, ba-, już mi się, one mi się mylą. Świnia jeszcze jedna, świnie trzy, no ale w jednym. Tutaj dwa renifery, tu bukiet maszyny dwie, ser maszyny dwie, młyny holenderskie dwa, pełno krów, już nie będę liczył, kurczę. Motylków jednego rodzaju multum, pełno uli, że aż zatrzęsienie, chociaż widziałem u niektórych dużo więcej. No i przede wszystkim drzewa, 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 na które już nie powiem czy dukaty, ale mnóstwo talarów po prostu wydanych. No przynajmniej trzeba było kupić jednego bananowca.
Za dukat chyba, tak mi się wydaje. dziesięć? Chyba, czy nie wiem, bananowce bardzo drogie, a resztę dokupywane za talary, mnóstwo drzew, ogrom, ogrom, ogrom. Naprawdę nikt nie ma tyle drzew, co TreeFarm. No i nawet jak tutaj ta lawa... O, co ja nie... A, bo nie było co zbierać rano widocznie. To teraz mogłem zebrać. Ciekawe, czy nawieść mogę. No pewnie. To ja sobie tutaj strzelę po bananowcu. szesnaście godzin dojrzewa. To może albo jeszcze dzisiaj, albo do jutra jeszcze, jeszcze sobie zbierze. Proszę bardzo, bananowiec nawieziony, widocznie wszystko było dojrzałe, nic nie mogłem, ale kumpla już odwiedziłem. Tak, rejs handlowy, jak już mówiłem, kliknięty, zwierzątko nakarmione i pozostała jeszcze wyspa. Bo na wyspę muszę pójść oczywiście, żeby dać kwiatuszka, nie? Więc wyspa TreeFarm. I widać, że drzew tutaj się nie da postawić więcej, bo to jest limitowane. Ale widzę, że... Czekajcie, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Maksymalna ilość, ilość, ilość drzew, które można było tutaj postawić. Nie da się tak zaszaleć, jak na głównej farmie, bo chciałem powiedzieć głównej wyspie. No i ładnie, bo kurort jest wymaksowany. Pięknie, śmigłowiec mój przyleciał. Niestety nie mogę go tutaj zrobić u TreeFarma. No i pięknie, widać, wyspa wymaksowana. Ja osobiście, według mojego widzimisię, to ja wolę sobie postawić tak przy brzegu te, te maszyny i to wszystko gdzieś. A TreeFarm sobie postawił tak po środku. O, tutaj widzę też, no dwa, ja, ja osobiście też mam dwa młyny, ale tego, no jak to się nazywa, jak to się nazywa, no nie sok maszyna, tylko wirówka czy coś. Tego nie mam dwa, tego nie mam dwa, tego, tego też nie mam dwa, czyli zaszalał sobie maksymalnie, kupił dużo, to więc szacun, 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 że naprawdę maksymalne ilości, albo nawet ponad maksymalne ilości tego wszystkiego nakupił, po prostu wy, bardzo wydajna farma. Powiem, że tych maszyn, tego, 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 tego też w sumie powinienem mieć po dwa, bo, bo, bo było lepiej w sumie. Powiem szczerze mówiąc, to jest dobre rozwiązanie i może też sobie kupię po dwie te maszyny i, i będzie, będzie, będzie mi, będzie mi lepiej. Bo często chodzę po wyspie i klikam dup, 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 każdą maszynę po kolei, każde zwierzaka po kolei, które mam wystawione i to powiem, to rozwiązanie po dwie takie maszynki to jest dobre. No zwłaszcza jak po, po młynach tych dwóch yy, Na paszę, tak? Czy jak one się nazywają, te dodatkowe młyny na wyspie, to jak się robi na dwóch, to idzie szybciej. Przy, przybywa szybciej tych, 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 tych mąk. Dobra, i ładnie po środeczku super babeczkowy kwiatuszek. Pięknie postawiony, oddany, ocenione. Na wszelki wypadek wrócę na farmę TreeFarm. A tak, bo nie wiem, czy z wyspy by mi się załadowała wyspa, a tutaj już mam pewność, że mi się załaduje moja, moja farma po prostu. No i fajnie, już sto procent, tylko tutaj jeszcze chwilę się czeka, już jestem. W sumie na wyspę przydałoby się pójść, żeby ten śmigłowiec kliknąć. Tutaj jeszcze jest ten najgłupszy z możliwych rzeczy, budynków, które wymyślili w tej grze do zebrania. To najgłupsza rzecz, która została wymyślona w tej grze. I przejdę sobie na wyspę. Tak, zbiorę sobie śmigłowiec, nastawię śmigłowiec. Niestety, no nie, no powiem, Internet Play, nie ma nic do zarzucenia. To ludzie mówią, że to jest dobry internet, nie narzekają, ale to już zależy od infrastruktury, jaka jest, nie no, niestety, no. I najczęściej na śmigłowcu to się dzieje. Może to jest wina aktualizacji ze śmigłowcem, nie wiem. No bardzo często na śmigłowcu to się zawiesza. Być może nawet nie jest to wina internetu, tylko po prostu coś jest z tym śmigłowcem nie tak. No i fajnie. Okej. Poleciało. Jest śmigłowiecek zrobiony. Tutaj jeszcze jeden procent, pięć i pół minuty do bomby. Mogę sobie tutaj moc odebrać. Tutaj ja sobie robię że tak zwane super konewki na drzewa budowlane, czyli ważną wodę życia. Sobie nastawię pięknie. Pyk, pyk, pyk. Co tutaj to, to ostatnio mam mało tych rzeczy. Na przykład sobie zrobię perłę księżycowego blasku. Pięknie akurat będzie, zostanie jedna energia. Fajnie. Pyk! I można iść do zmartwionego wujka Krzyśka. Tutaj, jak jest wolne urządzenie, to jest taka dobra rada, warto poczekać, aż wszystko będzie się ruszało na farmie. Bo jak ktoś ma wolny telefon, albo po prostu zwyczajny na komputerze, to działa dosyć szybko, to warto poczekać, aż woda w morzu, albo chociaż Darek, który tutaj chodzi, albo wujek, który tak po prostu on się cały czas buja, czy lalka, która tam oczami wywraca, żeby one się ruszały, bo jak to się nie będzie ruszać i człowiek będzie chciał klikać, no to zdarzy się, że wiejskie się wyłączy, bo no bo, no bo, no bo tak. No, to się zdarza. Bo jeszcze się nie załadowała wyspa prze-, po przejściu Odwrotnie, farma z przejściem na wyspę. Tutaj dużo nie zrobię, bo potrzebuję zrobić albo zielony minerał, albo nektar. Czyli nie będą raz, dwa, trzy nektary, zostało mi cztery energii. Ja naprawdę sobie tą energię pozostawiam na skarbową przygodę. I w tej chwili będę z... Uuu. Ja byłem poważnie, myślałem, że to po jednym wypada. Za dużo wykopałem. To się przyda pewnie jeszcze, nie? O, tutaj jeszcze zielony minerał. Ech. A ile tu jest energii w tym jednym? No akurat. To myślę, że z tego wypadnie dwa. I akurat. To jeszcze zbuduję wiadro zielonej farby. Co mi tutaj daje? osiem punktów do przyjaciela, tak? Przyjaciel. Dobra, no i w tej chwili będę potrzebował robić zieloną farbę, do tego potrzebne są te kamyczki już ścinać. No, czyli dobra. No i tak. I teraz tak. Niebieska farba, zielona farba. Czyli tutaj niebieską farbę, farbę trzeba będzie robić. W sumie mogę jedną nastawić niebieską. Będzie się robić. Tego nie kupuję. Nie, nie, nie. Zwłaszcza, że mam jeden kamyczek w tej chwili. Diamencik. A nie wiem, czemu to nazwane jest diamenty, jak jest czerwone. Jak już to powinno się nazywać rubiny. Bo rubiny są czerwone, nie diamenty. Diamenty są przeźroczyste, o kolorze powietrza. Powietrze z, z dużej odległości na niebie robi się niebieskie. Ale tak w sumie to przeźroczyste. Tylko diament ma większą gęstość i w sumie ma tak jak, taką, taką, taki kolor jak tlen. Coś takiego, nie? Chociaż nie jest z tlenu. Bardziej z, z węgla. No dobra, i tutaj, tu, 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 sto czterdzieści trzy ze sto pięćdziesiąt energii i co by tutaj porobić? Właśnie mi się to myli, bo to jest pies, a to wygląda jak kot. O to, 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 tu gdzie mam myszkę. Czemu to ten pies wygląda jak kot? I to mi się myli, nie? Ale to daje dwadzieścia dziewięć energii i warto sobie po prostu pokotkować, popieskować.
Trójklikiem super idzie szybko, fajnie. No i dużo, dużo wełny. To w ogóle nie wiem czemu. Czy to pewno obroże wypadać, a nie jakieś kółeczka. Bo tu już są te zabawki dla psów. A tutaj wołają mnie, gofra chcą mi dać. Nie, teraz nie mogę gofra, jak nagrywam. <laughs> e, dobra. I tu jest taki, tego mam, ale potrzebuję tego. Czy sobie kupić za siedemnaście? Nie, szkoda mi, szkoda mi za siedemnaście. Ale mam takiego. I tutaj, tu, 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 brakuje trochę. No, ale już sobie myszki połączę. Właśnie, myszki, kotki, to jest coś pomylone. Kotki, myszki. Czemu z myszki robię kotka? No i tutaj też kotek za sześć. Nie, nie potrzebuję. <gasps> Turi, pum, p, p, pierwszy raz sobie użyję nożyczki. Są tu nożyczki gdzieś? Pomyliłem się. Dobrze, wykorzystam nożyczki. I, bo to są te dwa koty. Tak. Pyk. Pyk, pięknie. Przy, przydało się nożyczki. W końcu mi się pierwszy raz przydały nożyczki, bo do tego mi się przydadzą. No dobra. Ale, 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 ale tu jeszcze trzeba... Yy, gdzie to są psy? Tutaj. Jeszcze trzeba... <laughs> Takiego pieska jednego. Tego, tego, tego. Czyli takiego, takiego małego jeszcze. Dobra. Czyli dużo nie trzeba. W sumie. Jeszcze jedno takie. Tak. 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 I pięknie. dwadzieścia dziewięć punktów. Już tylko cztery punkciki. dwudziesty pierwszy poziom. Dobra. Fajnie. Te koty sobie zostawię. I tutaj fajnie, bo saksofon łatwo się zdobywa. Ja sobie tutaj trochę wydropię. I jeden saksofon wystarczy. Więc pięknie. dziesięć punktów. I dobra. dwudziesty pierwszy poziom. Jeszcze jest cztery dni. Spoko.
O, pięćdziesiąt osiem doświadczenia i dwadzieścia pięć energii w bonusie i takiego mopsa. Dobra. Tylko szkoda, że kotów nie ma do, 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 do oddania. No to to z kotami będzie lipa, nie? Ale pewnie będą potrzebne jeszcze. Dobra. No ale psy, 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 psy. No i mam... O, dobrze, że tu się mało, krótko czeka w sumie. To poczekam już, nawet nie będę robił pauzy, bo to jest osiemnaście sekund, poukładam sobie tylko. To jest najgorsze. To jest, to jest, to jest wkurzające, że to trzeba poczekać tutaj dwie minuty, aż to dziadostwo zniknie, nie? No. Ale to nie będę kupował energii chyba już, bo już dzisiaj kupowałem za dwadzieścia yy, ametystów. O, tu się prawidłowo nazywa, bo tam to powinno być rubin. Za dwadzieścia ametystów nie kupuję i za dwadzieścia cztery ametysty też nie kupuję skrzyni siły już. Czyli to jest koniec już, nie? Ale fajnie, dużo wypadło piesku, części piesków, mało, kot, mało kotków, czyli fajnie i pyk, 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 pyk. No ale to... <clears throat> No dobra, kupię sobie za sześć i będę miał od razu następnego, pyk, tego. No dobra, kupię za dziewięć i będę miał tego. No ale to i tak jestem jeszcze do tyłu, bo potrzeba dwa te psokoty do tego. I tak właśnie wygląda na to, że kończę dzisiejszy filmik, który wydaje mi się, że opublikuję o godzinie dziesiątej jutro. Dla was to jest dzisiaj, nie? No dobra, żartowałem, to nie jutro, to dzisiaj. O dziesiątej oglądacie, nie? No i tak, no. Ale żeby to było szybciej, żeby to było o tej dziesiątej rzeczywiście opublikowane, to bez edycji, bez ekranu, dodatkowych animacji, muzyczki i tak dalej. Po prostu wysłane na żywca, tak jak xantor kiedyś nagrywał, bez niczego. I oczywiście tyle, kochani widzowie, dziękuję. Pozdrawiam, zapraszam do, oczywiście jak zwykle, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapeczki pod filmem. I idę jeszcze sobie zjeść gofra smacznego, gorącego gofra. Trzymajcie się, pozdrawiam, papa. Pa. Tu, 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 tu. Cześć!